Glendalough, Dolina Dwóch Jezior. Glendalough znajduje się w hrabstwie Wicklow, około 40 km na południe od Dublina, w sercu Parku Narodowego Gór Wicklow. To malownicza dolina lodowcowa, której nazwa w języku irlandzkim Glendalough oznacza Dolinę Dwóch Jezior. Glendalough było przez wieki jednym z najważniejszych ośrodków religijnych Irlandii. Znajduje się tu charakterystyczna okrągła wieża, Round Tower, która miała chronić mnichów i relikwie przed najazdami wikingów. W czasach świetności klasztor posiadał skryptorium, szpital, dormitoria i domy gościnne, prawdziwe duchowe centrum średniowiecznej Irlandii. Natura i duchowość. Dolina jest otoczona przez dwa jeziora morenowe, dolne i górne, które powstały w wyniku działalności lodowca. Rzeka Poulana stworzy malowniczy wodospad i deltę między jeziorami. Wędrując szlakami Parku Narodowego Wicklow, można poczuć, jak ziemia przemawia szeptem, jak piszą poetycko niektórzy podróżnicy. Miejsce pielgrzymek i inspiracji. Przez wieki Glendalough przyciągało pielgrzymów, poetów, artystów i mistyków. W XVIII i XIX wieku obchodzono tu hucznie Dzień Święta Kevina 3 czerwca z procesjami i festynami. Dziś to popularne miejsce trekkingowe, ale nadal zachowuje aurę duchowego spokoju i tajemnicy. Święty Kevin z Glendalough, mistyk, pustelnik, założyciel klasztoru. Święty Kevin to jedna z najbardziej charyzmatycznych postaci wczesnośredniowiecznej Irlandii. Oto najciekawsze informacje o jego życiu i duchowej drodze. Krótka biografia. Urodzony około 498 rok. W Leinster, w szlacheckiej rodzinie. Zmarł około 618 rok. W Glendalough według legendy dożył 120 lat. Wykształcenie. Kształcił się pod okiem świętego Kronana, świętego Eugeniusza, Lochana i inni. Wspomnienie liturgiczne. 3 czerwca, dzień hucznych obchodów w Glendalough w XVIII i XIX wieku. Życie pustelnicze. Kevin porzucił wygodne życie i udał się do doliny Glendalough, by wieść życie w samotności i modlitwie. Przez 7 lat mieszkał w jaskini nad górnym jeziorem znanej jako Łoże Świętego Kevina. Według legendy miał objawienie anioła, który nakazał mu założyć klasztor. Symbolika i legendy. Kos, ptak, który według podań usiadł na jego wyciągniętej dłoni i złożył tam jajo. Kevin nie ruszał ręki, aż piskle się wykluło, symbol cierpliwości i jedności z naturą. Asceza, gardził towarzystwem ludzi, zwłaszcza kobiet. Jedna z legend mówi, że wepchnął kobietę w pokrzywy, by zachować czystość. Cuda, przypisywano mu uzdrowienia i nadprzyrodzone interwencje. Dziedzictwo. Założony przez niego klasztor w Glendalough stał się jednym z najważniejszych ośrodków duchowych Irlandii. Kevin jest patronem parafii Kilnamanagh i osób modlących się o pokój ducha oraz uzdrowienie.
Glendalough to nie tylko dolina dwóch jezior, ale także skarbnica średniowiecznej architektury sakralnej. Oto najważniejsze budowle i ich ciekawostki. Kościół Świętego Kevina, inaczej Kuchnia Świętego Kevina. Jednonawowy kamienny kościół z charakterystycznym kamiennym dachem, który zobaczymy podczas drogi powrotnej. Nazywany kuchnią ze względu na komin, który przypominał kuchenne palenisko, choć to prawdopodobnie wieżyczka dzwonnicza. Uważany jest za miejsce pochówku świętego Kevina. W Glendalough znajduje się wiele kamiennych krzyży celtyckich, w tym tak zwany Market Cross, miejsce spotkań i handlu. Cmentarz wokół klasztoru jest nadal używany i pełen starych nagrobków. Katedra Glendalough, największy budynek kompleksu klasztornego. Druga najstarsza precysterska świątynia w Irlandii po Clonmacnoise. Zachowały się fragmenty apsydy, nawy głównej i portalu wejściowego. Katedra Świętego Piotra i Pawła w Glendalough to największy i najbardziej imponujący budynek w całym kompleksie klasztornym. Choć dziś pozostały tylko ruiny, jej historia i architektura wciąż robią ogromne wrażenie. Okres budowy od X do początku XIII wieku. Charakterystyczne przedłużenia ścian bocznych, które wspierały drewniany dach. Nagrobki i płyty grobowe, wiele z nich pochodzi z XII-XIV wieku i zawiera inskrypcje oraz symbole. W 1111 roku Glendalough uzyskało status diecezji, a katedra stała się jej centrum. Święty Wawrzyniec z Dublina, znany z pobożności, często przebywał w Glendalough, mimo że był arcybiskupem stolic. Po połączeniu diecezji Glendalough i Dublina w 1214 roku katedra straciła znaczenie, ale pozostała miejscem pielgrzymek. Kamienne ściany katedry, choć milczące, wciąż opowiadają historię z dawnych lat. Opuszczamy ruiny katedry. Kamienne ściany, choć zniszczone, wciąż przypominają o dawnych czasach, gdy Glendalough było ważnym miejscem modlitwy. Przed nami pojawia się wieża. Wysoka, okrągła, zbudowana z kamienia. To jeden z najbardziej charakterystycznych symboli Glendalough. Okrągła wieża, Round Tower. Wysokość około 32 metry. Data budowy XI wiek. Funkcja: wieża pełniła rolę dzwonnicy, punktu obserwacyjnego i schronienia przed najazdami wikingów. Ciekawostka: wejście znajduje się kilka metrów nad ziemią, mnisi używali drabiny, którą w razie zagrożenia mogli wciągnąć do środka. Wieża jest dziś ikoną Glendalough i często pojawia się na folderach turystycznych Irlandii. Wracamy powoli, mijając stare nagrobki, kamienne płyty. Przed nami pojawia się niewielki budynek Kuchnia Święta Kevina. Choć nazwa może sugerować miejsce gotowania, to raczej mała kaplica lub cela. Najbardziej niezwykły jest dach, zbudowany w całości z kamienia, bez użycia zaprawy. Cechy kamiennego dachu. Lokalny kamień łupkowy, układany bez zaprawy, z niezwykłą precyzją. Dach ma formę ostrosłupa, zbudowanego z kamiennych płyt, które tworzą szczelną, samonośną strukturę. Mimo upływu ponad 1000 lat, dach nadal chroni wnętrze budynku przed deszczem i wiatrem. Kamienne dachy były rzadkością. Większość kościołów miała dachy drewniane lub słomiane, które nie przetrwały do dziś.
W sercu doliny Glendalough znajduje się malowniczy drewniany pomost, który prowadzi przez podmokłe tereny wzdłuż jeziora i rzeki. To nie tylko praktyczna kładka, ale też element, który dodaje uroku całej scenerii. Wykonane z solidnego drewna, idealnie wpisuje się w otaczający krajobraz. Stabilny, z poręczami w kluczowych miejscach, umożliwia przejście nawet przy wilgotnej pogodzie. Prowadzi do wielu punktów widokowych i ruin klasztornych, ułatwiając zwiedzanie bez niszczenia przyrody. Spacer po nim to jak przejście przez żywy obraz, z jednej strony jezioro, z drugiej las, a w tle kamienne wieże i kaplice. Glendalough, czyli Glendalough, Dolina Dwóch Jezior, to jedno z najbardziej magicznych miejsc w Irlandii. Położone w górach Wicklow, zachwyca nie tylko krajobrazem, ale też historią i legendami, które krążą wokół jego spokojnych wód. Jezioro Dolne, Lower Lake, bliżej wejścia do doliny, otoczone lasem i ruinami klasztoru. Jezioro Górne, Upper Lake, bardziej dzikie, otoczone stromymi zboczami i skalistymi ścieżkami, to tu znajduje się słynna jaskinia Łoże Świętego Kevina. Dolina Glendalough, ze swoją mistyczną atmosferą, górami i jeziorami, stała się tłem dla wielu znanych produkcji filmowych. Reżyserzy chętnie wybierają to miejsce ze względu na jego dzikie piękno, historyczny klimat i niepowtarzalną aurę. Filmy kręcone w Glendalough to P.S. I Love You, Leap Year, Northanger Abbey. Dolina Glendalough jest częścią największego parku narodowego w Irlandii, Wicklow Mountains National Park. Co roku odwiedza ją ponad milion turystów, szukających ciszy, piękna i duchowej głębi. Jeśli kiedykolwiek znajdziesz się w Irlandii, czy to na weekendowej wyprawie, czy w dłuższej podróży przez Zieloną Wyspę, Glendalough to miejsce, którego nie możesz pominąć.
Choć opuszczamy już kuchnię świętego Kevina i cichy cmentarz klasztorny, nasza podróż jeszcze się nie kończy. Przed nami jeszcze jeden przystanek, miejsce, gdzie natura pokazuje swoją siłę i piękno. Wystarczy około 30 minut jazdy samochodem z Glendalough, by dotrzeć do jednego z najwspanialszych cudów Irlandii. Powerscourt Waterfall. Powerscourt Waterfall znajduje się na terenie Powerscourt Estate w hrabstwie Wicklow, niedaleko Enniskerry. Wysokość wodospadu to 121 metrów, 397 stóp. Przez długi czas uważany był za najwyższy w Irlandii, choć technicznie wyższy jest wśród Inagait Anert, czyli Devil's Chimney. Wodospad uformował się ponad 20 tysięcy lat temu w wyniku topnienia lodowca podczas ostatniej epoki lodowcowej. Leży w dolinie Glensoulan, otoczonej górami Joes, Mollin, Tondów i War Hill. Woda spływa po skałach metamorficznych łupkach i granicie, co nadaje miejscu wyjątkowy wygląd i znaczenie geologiczne. Powerscourt Estate należy do rodziny Winfield od XVIII wieku. W 1741 roku Richard Winfield I, wicehrabia Powerscourt, zlecił budowę rezydencji w stylu włoskim. W 1821 roku planowano widowiskowy pokaz wodospadu dla króla Jerzego IV. Zatrzymano wodę tamą, by po uczcie uwolnić ją z hukiem. Niestety, król był zbyt najedzony i nie dotarł na pokaz. Gdy wodę uwolniono, zmyła przygotowaną dla niego platformę widokową. Wodospad jest częścią parku z placem zabaw, miejscem na piknik, kioskiem z przekąskami i trasami spacerowymi.
Nasza podróż dobiegła końca, ale wspomnienia zostaną z nami na długo. W Glendalough dotknęliśmy historii, gdzie kamienne wieże, klasztorne ruiny i jeziora wśród gór opowiedziały nam o duchowości, ciszy i czasie, który płynie tu powoli, jakby zatrzymał się na chwilę, by odpocząć. W Powerscourt zobaczyliśmy siłę natury. Wodospad, który od wieków spada z wysokości, przypominając, że piękno może być zarówno spokojne, jak i potężne. Czas w Glendalough płynie jak woda w Powerscourt, nieprzerwanie, cicho, ale nieubłaganie. Każda kropla, każdy moment niesie ze sobą coś cennego. Dwa miejsca, dwa światy, jeden dzień pełen odkryć. Irlandia kryje w sobie wiele takich zakątków. Dziękujemy, że byliście z nami. Do zobaczenia na kolejnej ścieżce.